Witajcie kochani, tu Meri.
I Mario. No i mamy dzisiaj wznowienie Superlinii zdrapeczki lubianej przez wiele osób. Wzięliśmy sobie dzisiaj dlatego sześć sztuk.
Kolorki ładne.
No, wersja kolorystyczna to jedno, ale zobaczymy, jak będzie się spisywać ta edycja.
No, kolorki ładne, a wygrana co?
No, to się dopiero okaże.
Oj, oglądałam parę premierek, powiem Ci, jak ciebie nie było, to ciężko, ciężko naprawdę. Ta zdrapka nie jest taka aż taka super, nie?
No, zobaczymy. Mamy tutaj wzięte w sumie z dwóch paczek.
Dobra. No, dwie są chyba z tego.
No, dwie z jednej paczki i cztery z drugiej paczki.
Z drugiej paczki, tak.
Także zobaczymy, co nam tu lotto przyniesie.
Wtedy co, tak bierzemy każdy po trzy, tak?
Tak, wygrane się nie pozmieniały ta tabelka, także
Wiem, że też kontrolne też nie.
no, także bierzemy się za tą zdrapeczkę. O,
Aha, jedziesz pierwszy.
tak już.
Nawet nie zapytał.
<laughs>
<laughs> Nie, dobra, jedź, nie.
I zaczniemy od księżyca i arbuza. Tu mamy arbuzik, mamy też księżyc, tu kolejny i jeszcze jeden się odnalazł. A, przepraszam, zdrapeczka jest z numerem czterdziestym szóstym. Tego jeszcze nie zdążyłem powiedzieć.
O, widzisz, jaki błąd <laughs> zrobiłeś.
I tutaj szukamy teraz serca i słonia. Serce, słoń, serce jest. Tutaj jest, tutaj kolejne. Tu jeszcze dwa serduszka.
Nie ma słonie?
Ale słonia to ja nie widzę.
Do zoo idź, zobaczysz.
Dobra, patrzymy dalej. Biedronka i diament. Biedronka, diament. Dobra, biedroneczka jest. Tu kolejna. Biedroneczka i diament. No ta zdrapeczka dosyć fajnie idzie. Gwiazda i czapka. Czapeczkę mamy. Tu kolejną. Jeszcze jedną. Gwiazdy brak. Teraz klapki i rolki. Dobra, klapki dwa razy. Czy gdzieś tu są jeszcze klapki? Tak. Tu jeszcze. Roleczki dopiero tu na dole.
No, ale były.
No i chyba to tyle.
Weź tę miotełkę ściągnij.
Następne mamy balony. Dobra, dobrze.
Ściągnij to.
Balony i sakiewka. Balony, balony i sakiewka. Tutaj gdzieś, gdzieś to widziałem.
Gdzieś je widziałem. Balony są, tak. I sakiewka też się odnalazła.
Mhm. To ładnie wygląda, zobaczymy.
Leżak i okulary. Teraz mamy okulary, okulary z leżakiem. Jeszcze, jeszcze są. Dobra, to tyle. Teraz czas na koronę i kraba. Korona i krab. Krabik jest. Tu kolejny. Korony niestety nie dali. No to teraz ptaszek i łódź. Ptaszek i łódź. Ptaszki są, dobra. Łódka też, jeszcze ptaszek tu. Następnie mamy słońce i parasol. Słońce jest. Parasola brak.
Weź ten brud.
I ostatnie dwa. Moneta i podkowa. Dobra, tu mamy monetę z podkową, tu mamy podkowę i monetę. Tu jeszcze się trafiły monety. O, tutaj motylki byłyby fajne.
Uhuhuhu.
A tu kwiatki z kolei, ale wygląda na to, że pierwsza ze zdrapeczek pusta.
Mhm. A teraz ja widzę po kolei, bo mam czterdzieści siedem numer.
Tak, bo to są z tej, z tej oddzielnej paczki.
Pokazujemy czterdzieści siedem. Ja coś tu się zmieszczę w kadrze?
No, no jak ja się zmieściłem, to ty też się zmieścisz.
Czekaj, czekaj, nie ruszaj.
O, i jest dobrze.
Dobra, no to sprawdzamy, jedziemy. Czy my coś tu... Może spróbuję też po dwa, w razie czego będziesz mi tutaj mówił, jak ja coś pominę, dobra. Motylek i gwiazda. Motylki są. Motylek. Motylek i gwiazda. Motylek jest też, ale gwiazdy nie mam.
Nie, żadnej nie było.
Teraz mamy sakwa i diament. Sakwa i diament. Sakwa, tu jest diament. Diament był. Nie mamy. Tu mamy diament, ale sakwy nie ma.
Nie, sakiewek nie dali.
Piłeczka i biedroneczka, jak się rymuje. Piłka i biedrona. Tu mamy tutaj biedronkę. Tutaj nie mamy i tu nie mamy.
Też nie.
Oj, oj, oj. Łódź i balony. Tu są balony. Balony i łódź. Tu mamy łódź. Tu balony.
Baloniki jeszcze tu razy dwa. I łodzi już nie. Kluczyk i wiatrak. Kluczyk i wiatrak. Nie ma.
Szybko poszło.
O, wiatrak jest. Hejgo. No.
Ale szybko poszło, bo tylko jeden symbol.
<laughs> Ej, Biedronka była, a nic nie mówisz.
A, ona była szybciej.
Po... A ty miałeś tutaj czuwać nade mną. <laughs> Cytryny nie miałam, nie. Bo to...
Nie, jeszcze nie.
Słoń i popcorn. Słonik jest, widzisz? Ja mam słonia.
Mhm.
Słoń i popcorn. Poczekaj, popcorn tutaj mamy. Jeszcze tu widzę jeden.
I drugi obok.
I drugi o razem, no. Dobra, tutaj nie było słonia, tu nie było. Tu popcorn wydrapany, tu jest słoń. Tu mamy słonika. Tu mamy popcorn. Jeszcze coś?
Tak, jeszcze dwa słonie.
Aha, tu jest słoń. Jeszcze jeden słoń gdzieś zgubiłam.
Mhm.
Gdzie on?
W czwartej.
Gdzie on jest? <laughs> Tutaj ty się ukrył, słoniątko, maślątko. Dobra, teraz mamy kości i rowerek. Czyli tu mamy rowerek. Rowerek. Tu nie. I tu mamy rowerek, ale kości nie ma.
No, zabrakło.
Trudno. Klapki i serduszko. Serduszko dla wszystkich naszych wspaniałych widzów, kochani, od nas. Klapeczki. Tutaj, tutaj. Klapeczki tu już nie. Tu nie ma, a serduszka w ogóle nie było, ale jeszcze tak, jeszcze ostatnie tutaj.
Ale na dole klapeczki jeszcze.
Następny ptaszek i arbuz. Tu mamy arbuz, tu mamy ptaka. Yy, tu arbuzik, arbuzik. I to tyle, czy jeszcze coś tak na pewno.
No i wszystko.
Monetka i leżak. Monetka z leżakiem. Leżak jest tutaj. I tu monetka. Kurczę, też pustakowo widzę.
Co dadzą na koniec?
Krabik i rolki. Krabik jest tutaj. Tutaj. I co?
I rolki.
I rolki. Tyle.
Jeszcze jedne.
Jeszcze jedne rolki tutaj, ale nic nie ma, nie? No nie!
No, wygląda, że chyba nie.
To po kolei czterdzieści sześć, kochani, zobaczcie, czterdzieści siedem. Pustakowo. Na razie jest pustakowo. Wątpię, że coś tutaj wypadnie w ogóle. Teraz ty jedziesz. Jedź.
Tak, biorę się wobec tego za zdrapeczkę z czterdzie-, numerem czterdziestym piątym.
I zobaczmy, co tu się kryje. I mamy tak na początek klucz i cytrynę. Dobra, cytryny są. Klucze i cytryny. Klucze są tutaj. Tutaj, tutaj i cytryna, i cytryna, i cytryna. W porządku. Następne symbole to serce i lody. Sercem zaczynamy tu. Czy coś jeszcze znajdziemy?
Mhm.
Serce, lody, lody są.
Mhm.
I to tyle.
No.
Następnie czapka, arbuz. Czapka i arbuz. Czy wy tu się gdzieś pojawicie? Czapka owszem. Tu kolejna czapka i jeszcze tu. Ale arbuzów to ja tu nie widzę.
Arbuza nie. <laughs>
Kolejne symbole to klapki i gwiazda. Klapki z gwiazdą. Tu są klapeczki. Gwiazdki również się pojawiły. I tu jeszcze mamy na dole klapeczki. To chyba tyle.
Mhm. Nic nie ma gwiazdek, nie?
Tak, teraz czas na ptaka i wiatrak. Ptak i wiatrak, dobra. Wiatrak już jest. Tu kolejny. Jeszcze jeden. Ptaszek też się odnalazł.
Mhm.
I to będzie na tyle. Następne dwa. Dzwon i sakwa. Dzwon i sakwa. Czy gdzieś tu są? No dobra, dzwon jest. Tutaj kolejny dzwon. A sakiewki niestety nie widać. Moneta, okulary. O, z tym chyba będzie gorzej. Moneta, okulary, bo nie kojarzę. No nie, faktycznie nie ma.
No nie.
Łódź i słoń. Łódź, słonik jest. Łódka też. I słoniki. Następne diament, parasol.
Matko, co za parciuszka.
Diament, parasol, diament, parasol i diament. I jeszcze parasol. No to chyba tyle. Następne dwa. Rolki z popcornem. Rolki są. Popcorn daje linię.
Jest! To ja już widziałam właśnie. <laughs>
Popcorn, popcorn i tu jeszcze popcorn.
O, to już jedna będzie może wygrana. W końcu.
Tak, pusto całkiem nie będzie. I jeszcze na koniec mamy rower i krab. Rower, krab. No i to będzie tyle. A wygrana to tym razem, łach, cały zwrocik.
No. <laughs> Ale się ciesz.
No ale dobra, fajnie jest. B B to potwierdza.
Pewnie. Lepiej jakby już jak całkiem by było zero, to chociaż coś jest, nie?
Dokładnie.
A teraz ja mam też pokoi, właśnie widzę, to jest czterdzieści cztery ja mam.
Tak, to jest ostatnio z tej jednej z paczek.
Dobra. Czekaj, ustawiamy.
Tych, które mamy.
I sprawdzamy. Co my mamy? Rolki i księżyc. Rolki, księżyc, rolki, księżyc. Tu jest księżyc. I tylko to?
Tak.
Ale prze, pierwszy przelot i tylko <laughs> jedno.
No co zrobisz?
Co źle wróży. Yy, podkowa i wiatrak. Tu jest podkowa. Podkowa, podkowa i wiatrak. Tu jest podkowa. Tu mamy wiatrak. Tu podkowa jeszcze. Podkowa. I tyle. Leżak i gwiazda. Mhm. Leżak i gwiazda, leżak i gwiazda.
Gwiazda.
Up. Jeszcze na czarno. Leżak, leżak i gwiazdka. Co tutaj się dzieje?
Jeszcze gwiazdka?
Poczekaj, ja tutaj patrzę jeszcze. Tu jest gwiazdka, tak, ale leżaka nie mam.
No nie.
Ups. Mało coś, nie?
No na razie mało.
No dobra, teraz monetka i łódź.
Może się rozkręci.
Tu mamy łódź, tu mamy monetkę i łódź. Tu również mamy łódź. Teraz tutaj nie ma, tu mamy monetkę, łódź i łódź. Tak, laczki i popcorn. Laczki i popcorn. Popcorn jest.
No niewiele tego. <laughs>
Uuu, ja chciałam tutaj rozkręcić. Sakwa i kości. Sakiewka i kości. Sakiewka jest. Sakiewka. Mm, tu gdzieś coś jest.
No tu. Właśnie tam, gdzie masz drapak. Miałaś. Tu.
Jej, na kości. Takie blade one. <laughs>
No co zrobić?
Ja już nie zauważyłam normalnie. Teraz piłka i lody. Dobra, jedziemy. Piłka. Ja pierwszy raz tak robię podwanie. Tu tak jakoś ten. Piłka i lody. Tu mamy lody. Tu mamy. Tu mamy lody. I tyle. Kwiatek i krabik.
Tu mamy kraba, tu mamy krabika, mamy kwiatka, mamy kwiatka, kwiatka. Czy są jeszcze kraby? Nie. Teraz mamy dzwonek i słoneczko. Czyli tu mamy słoneczko, a tu jeszcze kwiatek, nic nie mówiłeś.
No i słoneczko.
I su- Co?
No słoneczko, tak.
Daję linię, że po kolei. cztery, sześć, cztery, nie, cztery, pięć, cztery, cztery, tak to było?
No, jakoś tak.
O, no to ja już się cieszę. To wtedy ja mam też tą piątak, tego piątaka. Matko, teraz ja co ja szukam.
Dzwonek i słoneczko.
Tu słoneczko jeszcze, tutaj jeszcze mamy dzwonek. A tu już szybciej widziałeś?
No tak.
Mm. I tu jeszcze dzwonek, czy coś jeszcze pogubiłam?
Nie, to jest ok.
Dobrze, teraz słonik i okularki. Okularki są tutaj. O.
Więcej nie widać.
No i ostatnie balony i biedronka. Czyli tu mamy biedronkę, baloniki, biedronkę i biedronkę.
I baloniki jeszcze jedne.
I baloniki jeszcze jedne.
Tu.
<laughs> Dobra. No i co? Też piątek na pewno, tak? No, no to dobrze. Ale kurczek więcej nie chcą dać, nie? B B to się zgadza.
No na razie nie, ale...
No to dobra, coś jest.
Ale coś już wpadło.
Dobra, teraz nowy paczki.
To teraz z tej drugiej paczki zobaczymy, numer siódmy mam. I, zobaczy, i, i zobaczę, co tu się kryje.
A już szósty. <laughs> Ojej, już po kolei.
Na początek szukać będę leżaka i tęczy. Leżak, tęcza. Tu nie widzę, tu tęcza jest, leżak też. Tęcza, leżak oraz leżak. Dobra, następne. Korona z arbuzem.
Mhm.
Arbuz jest. Korona i arbuz. Dobra, mamy arbuza. Tu kolejny. Tu jeszcze jeden. No ale coś korony nie widzę, bo chyba nie ma.
Mhm.
Czas na klucz i klapki. Klucz i klapki. Czy gdzieś tu są? Kluczyk jest jeden, bo już go przyuważyłem. To teraz jeszcze spróbuję klapki doszukać, ale nie ma.
Nie widzę klapek. Mhm.
Rower i łódź. Rower oraz łódź. Tu też nie ma. Łódźka.
Łódźka.
Łódźka, łódka dopiero jest.
<laughs> Łódźka jest.
Łódźka jest, dobra. Aż trzy sztuki, ale rower gdzieś ukradli.
Łódźki.
Dobra. Diament i gwiazda. Diament z gwiazdą. Gdzie tu mogą być? Diamencik jest.
Dobra, diament, gwiazda. Heh, nie ma.
Hmm?
Dobra, czas na słonia i wiatrak. Słoń jest z wiatrakiem razem. Tu jest jeszcze słoń. Słoń z wiatrakiem. Tu jeszcze wiatrak. Słoń i wiatrak. Dobra, to będzie tyle.
No.
Krab i rolki. No, krabik tutaj się zameldował. Tu są rolki. I czy coś jeszcze? No, krabiki jeszcze są. I rolki również z krabikiem. To chyba tyle. Wobec tego balony i parasol. Balony są. Balony i parasol. No, parasol tutaj. A baloników już więcej nie ma. Wobec tego teraz cytryna, lody. Cytryna i lody. Tu się cytryna schowała. Tu jeszcze jedna. No lodów widać brak.
Uuu.
No to popcorn i sakwa. No, popcorny tu są. Popcorny, tak. Sakwa tu jest. Dobra. Sakwa też. Tu sakwa i tu sakwa. I co? Ostatnie dwa. Piłka i biedronka. Piłka, biedronka. No tu jest biedronka, ale nic nie daje. No i to chyba tyle. Tak, tu są różne.
Teraz moja ostatnia. Moja ostatnia, numerek szósty. I co? Jedziemy. Mam, pokazałam szóstkę, tak?
Tak,
Czekajcie, co tu ustawię, dobra.
jest.
Chyba jest dobrze. Teraz mamy tak, słonika i księżyc. Słoń i księżyc. Co tu się zadziało? Uuu,
No to się zadziało, że nie ma żadnego z nich.
no to patrzcie, już dwa po prostu poszło. Leżak i klapki. Tu mamy klapki. Tu mamy klapki. Tutaj są klapeczki. Tutaj nie mamy. Tu już leżak jest i klapek już nie ma. Kolejny ptaszek i diament. Tu jest ptaszek. Tu jest ptaszek i diament. Tutaj nie mamy nic. Tutaj nie ma.
Też nie.
Kości i moneta. Moneta, moneta, kości, kości, kości i, i coś jeszcze, co ja szukam. Kości i, i monety. Kości i monety. Teraz tu mamy kości, kości, To tyle, czy coś?
Nie, jeszcze jedna.
Kość.
Niżej.
Aha, tutaj to. Nie patrzyłam, czy nie ma monety jeszcze.
Okej.
<laughs> Czy nie przegapiłam. Podkowa i kwiatek. Tu mamy kwiatek. Tu podkowa. Podkowa i kwiat. Tu mamy kwiatek. Podkowa nie ma. Tu jest tylko jeszcze kwiat. Rolki i piłeczka. I to mamy tu rolki. Tu mamy rolki.
Okay.
Mhm.
Na dole piłeczki.
Ja, no ja po kolei jadę.
Mhm.
Teraz tu mamy piłkę. Tu mamy. I jeszcze tu jedną. I mamy... Coś jeszcze?
Tak jest.
Piłkę jeszcze jedną.
Mhm.
No <laughs> właśnie. Chciałam to właśnie powiedzieć. <laughs> Parasol i biedronka. Tu nie ma parasol z biedronką. Tu jest parasol, tu jest parasol, tu mamy. Tu również jest i tyle. Kluczyk i tęcza. Tu są tęczek ładnie po kolei. Tutaj, ale klucza nie mamy. Teraz motylek i cytrynka. Motylek jest. I tyle, ale jak słabiutko.
To tyle.
Rower i sakwa. Rower, sakwa. Rower i sakwa, gdzie ty jesteś?
No sakwy są.
Sak- Nie ma rowerku właśnie.
Roweru nie widać.
Tylko były sakiewki. No i ostatnie balony i gwiazda. Tu są baloniki. Oj, oj, to wygląda pusto. Tu baloniki
I gwiazda na dole.
i gwiazda na dole, czyli z tej drugiej paczki to już nic nie dali. Kontrolne różne, także kochani.
Mamy cztery zdrapeczki puste.
<laughs> No.
No ale na pocieszenie, na szczęście
Hurra! Po piątaku na równo.
dwie nam dały po zwrociku, także
Ale zobacz, w tym samym tym okien okienku.
nie, jedno wyżej. A, no okienku tak, tylko nie, nie, nie.
Okienku, no. Dobra, dyszka jest, kochani. Dobrze, że nie jest całkiem pusto. Także my się cieszymy, że chociaż coś tu jest.
Coś tu na mnożenie, na pomnożenie jest.
Także, kochani, życzymy Wam wspaniałych premier, bogatych premier. Wygrywajcie, wygrywajcie jak najwięcej. No i my widzimy się na kolejnym naszym odcineczku, na który już zapraszamy.
A to już, a to już wkrótce. Pozdrawiamy serdecznie.
Tak, pozdrawiamy, wysyłamy buziaczki dla Was.
Do zobaczenia.
Pa!
Pa.